Czy w przedstawionej sytuacji kierujący pojazdami są obowiązani umożliwić zmianę pasa ruchu pojazdom znajdującym się na pasie zanikającym?
Po pierwsze nie pojazdom, tylko jednemu pojazdowi albo jednemu zespołowi pojazdów. Zobaczcie Państwo gra słów, jakie to jest ważne. A druga rzecz, do tego, aby ten obowiązek jazdy na suwak zaistniał, musi być znaczne spowolnienie ruchu. To znaczy, najlepsza sytuacja do interpretacji to jest taka, że, że wszędzie i z przodu, i z boku, i z tyłu, czyli na wszystkich pasach ruchu i przed nami, i za nami jest duży, duże natężenie tego ruchu. Jest dużo pojazdów. I to jest najczystsza sytuacja do interpretacji. Ale zobaczcie Państwo, niemal przez cały czas trwania tego filmiku, tak? No tu jest jakiś jeden pojazd, no i jedziemy coraz bliżej końca. Nie ma tu tego, tego zatoru, tego, nie ma tu pojazdów. I był jeden pojazd na zanikim, zanikającym pasie ruchu, na kończącym się pasie ruchu i koniec. No ten zjechał wcześniej. No to taka sytuacja nie jest tą do zmiany pasa ruchu, ale zobaczcie Państwo, jaka to są subtelne różnice w odbiorze. A mówię często, identyczne dylematy mamy za kierownicą.